Hejka, witam Was w siedemnastym dniu otwierania kalendarzy adwentowych. Um, I coraz, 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 coraz bliżej do świąt, więc nie wiem. Tak chciałam kalendarze adwentowe, um, a tu już prawie koniec, więc e, dobra. Teraz tak, otwieramy kalendarz adwentowy ten jako drugi, bo wczoraj otwieraliśmy jako pierwszy. Mm, także tutaj siedemnastkę jest tutaj. I sobie też zobaczymy, co jest w osiemnastce, bo osiemnastka jest bardzo, bardzo taka duża. Um, nie wiem, co tu może być, ale chyba coś z parcianki. Um, tu coś jest. Ale co to nie wiem. Coś dużego chyba. Ale nie mam pojęcia, bo no, tu jest tu, tu jest parcianka. Eee, tu jest kółeczko. Tu jest kółeczko jakieś. I reszty nic nie czuję, ale dobra. Zobaczymy jutro. A dzisiaj otwieramy siedemnastkę. Także zamykamy kalendarz. Dobra. Możesz mi odejść tutaj? Tu chodź. No. Ja wiem, że ty chcesz otwierać ze mną. Tak. Dobra, otwieramy. Kliknę nożyczki, bo bez nożyczek to nie otworzymy tego kalendarza, tego okienka. No masz. Czekaj. Tutaj. No tu. Okej, mamy tutaj czerwone coś. O, mamy wodę. Mamy wodę. Dobra. Ja nie wiem. Mamy czerwone wodę. O. Szok. <laughs> Mamy białe i czerwone. No okej, świątecznie. E, więc fajnie, fajnie, fajnie. Ale co ja wczoraj mówiłam? Nie pamiętam, co ja wczoraj mówiłam. Ale że coś, coś będzie, ale nie wiem, co, nie pamiętam już, co mówiłam <laughs> wczoraj na okienko dzisiejsze, ale dobra, mamy wodę. Um, więc super. I teraz tutaj siedemnastka. Um, tu mamy siedemnastkę u góry, obok dwadzieścia cztery.
Okej. Dobra, mamy tutaj... Okej. Mamy tutaj te nasze, ale w ogóle jakie drobniutkie. Te nasze prostokąciki, no masz. Tam coś w ogóle wylata. A nie, tam jest góra kalendarza, żeby otworzyć. A my oczywiście nie otwieramy. Okej. Tak. Leci tam. I dzisiaj mamy takie smaczki. W ogóle one co, co okienko są inaczej podrobnione. W sensie, zostaw na chwilę. E, chodzi mi o to, że tu na przykład mamy raz, dwa, trzy, cztery małych kawałeczków, a reszta jest taka duża. I ja wczoraj próbowałam je przepołowić na pół jeszcze bardziej, żeby z tego dużego były takie maciepie. To to w ogóle jak ciężko. Nie, nie, nie dałam rady i dałam jej. Ale nie dałam rady niestety tego dać na pół. Em, rękoma. To jest takie twarde, że naprawdę. I mamy też czerwone wodze. Nie są one jakieś długie. Mega. I chyba jakie... Dobra, dobra, dobra. Jakie one króciutkie są trochę. Mm, ale do małych koni do piątek będą okej. <laughs> Tak jak i w sumie wszystko. Także dzisiaj mamy smaczki i wodze. No, ja jako, że otwieram dwa kalendarze, to nie ma nie dzisiaj jakiegoś takiego super mega. Ale jeśli złączymy kalendarz Camelot w całości, co będziemy robić już po vlogmasach, to zobaczymy, jaka rzecz będzie wtedy najlepsza, a jaka rzecz będzie najgorsza z całego kalendarza. No na razie nie robię takiego, bo i tak nie wiem, co będzie dalej w okienkach, więc dlatego nie robię jakiegoś takiego podsumowania poza odcinkiem, bo wszystkie rzeczy daję do szafki, żeby potem mieć łatwy dostęp, żeby no, zrobić ten odcinek. E, tak samo robię z tym kalendarzem z koralikami, z biżuterią. E, tak samo jest, też daję do tej samej szafki. E, I potem po, po ale tym i potem po vlogmasach będziemy to e, razem oceniać, znaczy ja będę to oceniać, e, ale tu będą tam bum, będą wszystkie tu rzeczy o głowie, koń i tak dalej. A wy wiadomo, nie będziemy oceniać na konia, będziemy oceniać w Vlogmasie numer dwadzieścia cztery, a w e, ocenianiu rzeczy już nie będziemy konia oceniać, będą rzeczy poza koniem, bo wiadomo, koń wygra, ale nie musi wygrać, ale <laughs> wiadomo, że koń tutaj tak naprawdę jest najlepszą rzeczą w tym kalendarzu adwentowym. E, no a co? No to moje takie informacje były, a teraz to zapraszam do dodatkowej rzeczy. A dodatkową rzeczą były skoki i trochę y, ujeżdżenia. <laughs> Ja i moje uje to jest po prostu cudo, bo ja y, w ogóle ujeżdżenia nie potrafię. Em, też mi się jakoś za bardzo nie chciało, coś tam porobiłyśmy, no ale bardziej y, sobie skakałyśmy. No i, no i to jest bardziej trening na Red Bullu niż na Czapelocie, bo Czapelot był w tamtym yy, vlogmasie, czyli wczoraj, a dzisiaj jest Red Bullek, czyli yy, koń yy, Oliwii, który dla mnie jest najwygodniejszym koniem, którego ona ma, ale wiadomo, nie jest on jakiś mega wow, super, yy, ale no jak ja jestem u niej, to po prostu zawsze, ale to prawie, no zawsze, no nieważne, nawet ja, za, ja biorę Red Bulla i chcę go po prostu, chcę się na nim przejechać, bo inne konie to są albo za ciężkie, albo coś mi po prostu w nich nie pasuje. Ja wolę takie leciutkie konie, których prawie nie czuć, ym, więc yy, tak. No i tutaj sobie już rozkładamy, żeby były y, ujeżdżenie. W ujeżdżeniu była po prostu tragedia, coś mnie ona tam uczyła, ale ja dalej robiłam swoje, bo ja tego nie umiem. E, ujeżdżenie dosłownie trwało z jakieś dziesięć minut, piętnaście. No, także możecie chwilę się ze mnie pośmiać, ale no wiadomo, każdy od czegoś zaczynał. E, jeszcze tak to ułożyliśmy, że to jest takie małe to było, ale no ja już poza wychodziłam. I nie wiem, zrobiłam dwie rzeczy, resztę przechodziłam po prostu kółeczkami przechodziłam, bo po prostu za mało miejsca mieliśmy. Jeszcze te drzewa i w ogóle i kamienie, to to już normalnie tragedia. Kilka rzeczy tam porobiłam, potem razem coś tam porobiłyśmy, e, potem jeszcze do domu poszłyśmy, porobiliśmy coś w domu i sobie pogadałyśmy. I już musiałam później jechać. Tutaj jakieś tam tutoriale, coś tam, nie wiem co on tu kombinuje, ale potem to robiliśmy razem, żeby to mniej więcej jakoś tam wytłumaczyć, ja i tak nic nie rozumiem. Ja w ogóle nie wiem, czy jest ze mną nie tak. Ciągle robię jedno i to samo. No ale no dobra, no. Um, coś mi chyba to dalej pokazuje, jak to zrobić. Ja nie wiem.
Ja się uparłam na to i tak robię teraz cały czas, wtedy robiłam. I nic innego, tylko te nogi, kurde, do przodu.
Musimy zliczyć do czterech najlepiej. Raz. Musimy to...
Raz,
Ale nie kręć. Jeszcze raz. Nie.
dwa, jeden.
Raz. Ale ty nie rób boki.
Dobra, czekaj.
No.
Hop.
O! O! No jak jesteś tak, to już niby zrobiłam, no to jest nieważne, że tak zrobiłam.
No teraz drugą na tył.
No.
To dawaj.
Dobra. Cały czas wy. Raz, dwa, trzy, cztery. W ogóle zmieniłam nogę.
No i tak to piękne ujeżdżenie wyglądało, jakby było w ogóle to można było nazwać było ujeżdżeniem, ale okej. Okay. Potem przeszliśmy do e, potęgi skoku i tam kilka, e, dosłownie kilka centymetrów przeskoczyłam z Red Bullem i potem już e, zmieniłam na ciapelota, ale tego to już tutaj nie wstawiałam akurat. Także tutaj sobie podwyższam i z miejsca jakby w sumie y, skakaliśmy. Znaczy Oliwia przeskoczyła, ja też tak trochę się trochę oddaliłam, ale też przeskoczyłam. I potem znowu podniosłam i też to przeskoczyliśmy. E, Później dopiero wzięłam na ciapelota, jak było tak pięćdziesiąt centymetrów albo trochę więcej, to wzięłam ciapelota już. Nie wiem czemu, ale jakoś tak. Tutaj pyk, pyk biegnę i poleciała przeszkoda, także jak już tę przeszkodę naprawiłam, to już wzięłam ciapelota i skakałam. A tutaj na końcu jeszcze się na nim przejechałam. A więc jeśli taki odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem, a to by było na tyle i do jutra.